To jest pantofel czy to jest pantofel? Dla mnie to jest pantofel. Ale jeśli zapytasz kogoś w Krakowie czy Rzeszowie, powiedzą ci, że kapeć to pantofel. I to znaczenie znajdziemy w polskich idiomach. Kiedy usłyszysz, że mężczyzna jest pod pantoflem, to znaczy, że żona go kontroluje. A co znaczy dowiedzieć się czegoś pocztą pantoflową? Wyobraź sobie kobiety w szlafrokach, w kapciach, pijące kawę i plotkujące. Informacje pochodzące z plotek to właśnie poczta pantoflowa. Jeśli ktoś ci powiedział, że dowiedział się czegoś pocztą pantoflową, to znaczy, że nie ma informacji z pierwszej ręki, ale że ktoś mu powiedział, że ktoś, że ktoś, że ktoś. Podobała Ci się ta lekcja? Obserwuj mnie i odwiedź mnie na polskidaily.eu.